Cześć, tu Sylwia, witam Cię na moim kanale. Dzisiejsza praktyka będzie skierowana na ramiona. Będziemy je w sposób aktywny i pasywny rozciągać. Usiądź sobie wygodnie, może być to siad skrzyżny lub na piętach. Postaraj się wydłużyć kręgosłup, zroluj ramiona do góry, do tyłu i w dół i pozostaw rozluźnione na dole. Zamknij oczy i daj sobie tutaj chwilkę, aby uspokoić oddech i całą swoją uwagę skierować do środka. Następnie z wdechem unieś ramiona w kierunku uszu, z wydechem do tyłu i w dół. I zrób tak kilkukrotnie, aby ramiona sobie rozgrzać. Wdech unosisz do góry, wydech do tyłu i w dół. I ostatni raz. Następnie skieruj sobie obie ręce do boku. Możesz schować kciuk do środka i zacisnąć pięści. Proste ręce i zacznij kręcić takie kółeczka, najpierw do przodu. Staraj się tu trzymać aktywnie napięty brzuch, tak żeby nie poruszać kręgosłupa. Dobra, to samo, tylko w drugą stronę. Ok, i następnie zatrzymaj. I teraz zrobimy coś takiego, pokażę Ci, jak to wygląda z tyłu. Prawą rękę uniesiesz do góry, lewa ręka będzie szła od dołu. I przyciągasz dłonie w kierunku siebie, ale nie dotykasz ich. I następnie zmieniasz i tak samo, obie ręce w stronę do siebie. I kilkukrotnie. Starasz się, aby dłonie nie dotykały pleców. Czyli starasz się, aby jak najdalej dłonie były oddalone. Możesz połączyć sobie tak z oddechem, że na wdechu zmieniasz, z wydechem przyciągasz. Jeszcze. Staraj się robić to jak najbardziej z kontrolą i poczuj, jak zaczynają pracować tutaj ramiona.
Ostatni raz. I następnie, jak już przełożysz ręce do tyłu, to tym razem złącz dłonie ze sobą. Jeżeli nie jesteś w stanie połączyć dłoni, możesz potrzymać swoją koszulkę, albo jeżeli masz przy sobie pasek jakiś, to możesz również go użyć w tej pozycji. Postaraj się wydłużyć. Łokieć pionowo skierowany jest do sufitu. Weź sobie tu ostatni wdech i na wydechu rozluźnij i zmień ułożenie rąk. I tak samo, jeżeli jesteś w stanie złapać dłoń za dłoń, to złap, jak nie, możesz przytrzymać koszulkę. Ostatni wdech i na wydechu rozluźniasz. I przejdź sobie teraz do pozycji klęku podpartego. Następnie wyciągasz sobie lewą rękę do przodu i zaczynasz kierować ją do boku i następnie do tyłu. Możesz zgiąć tutaj łokieć. Tak jak w poprzedniej pozycji starasz się, aby dłoń nie była na plecach, tylko dłoń jest oddalona od pleców. I kilkukrotnie z wdechem prostujesz, ręka uniesiona jak najwyżej i z wydechem do tyłu. Rób ten ruch powolutku. Z wdechem ręka do przodu, z wydechem do tyłu. Dobra, ostatni raz. Następnie skieruj rękę do boku i z wdechem unieś rękę do góry, spójrz się w kierunku dłoni. Z wydechem przełóż ją pod prawą pachą na prawą stronę. I z wdechem unosisz rękę do góry. Z wydechem skręcasz się. I ostatni raz, wdech góra i wydech na prawą stronę. Połóż sobie tutaj i ramię, i policzek na macie, a prawą dłoń połóż sobie na odcinku lędźwiowym. I teraz w tej pozycji staraj się przyciągnąć prawe ramię w kierunku lewej ręki. Przetrzymaj chwilkę. Możesz spróbować też lewe ramię troszeczkę przełożyć do tyłu. Zrób taki ruch, żeby poczuć większe rozciąganie w lewym ramieniu.
Ok, ostatni wdech. I na wydechu powolutku wyjdź. Dłonie wracają na matę. I robimy to samo na drugą stronę. Prawa ręka wyprostowana. Tu będzie wdech. Z wydechem do boku zginasz łokieć i kierujesz dłoń pomiędzy łopatki. I wdech do przodu, wydech do tyłu. I rób sobie w taki sposób. Staraj się rękę mieć cały czas możliwie jak najwyżej uniesioną. Ostatni raz. Następnie ręka do boku, z wdechem unosi się jeszcze wyżej. Z wydechem przełóż pod lewą pachą, sięgasz daleko. Wdech góra, wydech skręt. I ostatni raz, góra wdech. I na wydechu skręcasz się. Połóż teraz i ramię, i policzek na macie, a lewą dłoń albo na odcinku lędźwiowym lub na prawym udzie. Przyciągasz teraz lewe ramię w kierunku prawej ręki. Przytrzymaj chwilkę. Ostatni wdech. I na wydechu powolutku rozluźniasz pozycję i wracasz do pozycji klęku podpartego. Podwiń sobie tutaj palce, unieś biodra do góry, do psa z głową do dołu. Możesz tutaj pochodzić sobie w tej pozycji. Staraj się tutaj przede wszystkim otworzyć klatkę piersiową. Kierujesz klatkę piersiową w stronę nóg. I następnie z wdechem zegnij kolana. Z wydechem przejdź sobie na początek maty. Na wdechu wydłuż kręgosłup, a na wydechu skłon. Następnie zegnij kolana i unieś obie ręce do góry do pozycji Utkatasany, pozycji krzesła. I teraz w takiej pozycji możesz tu delikatnie podwinąć kość ogonową, zaczynasz robić duże koła ramionami. Najpierw w jedną stronę. Dobra, i w drugą stronę.
Ok, wdech, wyciągnij ręce do przodu i na wydechu schodzisz do skłonu. Wdech, wydłuż kręgosłup i na wydechu dłonie mata, przejdź sobie do pozycji deski. Tutaj tylko wdech i na wydechu możesz położyć kolana na matę i powolutku zejść sobie na sam dół. Następnie ułóż sobie ręce pod kątem prostym, zgięte w łokciach i możesz czoło położyć na macie. Stopy dociśnij do maty, delikatnie uaktywnij pośladki. I unosimy z wdechem łokcie do góry i w dół. I do góry z wdechem i w dół. Zrób sobie kilkukrotnie, staraj się łokcie unosić jak najwyżej. Ostatni raz. I teraz coś bardzo podobnego, tylko tak, unosisz ręce, łokcie do góry, prostujesz ręce, ponownie zginasz i kładziesz. Kilkukrotnie. Łokcie góra, prostujesz ręce, zginasz i kładziesz. Na wdechu do góry, wydech prostujesz, wdech zginasz i wydech w dół. Ostatnie 3 razy. I ostatni raz. I rozluźnij się. Połóż sobie teraz lewy policzek na macie i obie ręce wyprostuj do boku. Następnie unieś prawą nogę do góry, zegnij ją w kolanie i przenosisz stopę w kierunku lewej dłoni. Prawą dłoń możesz położyć sobie na odcinku lędźwiowym. Skup się tutaj na tym, aby rozciągnąć sobie lewe ramię. Jeszcze jeden wdech. I na wydechu powolutku wyjdź z pozycji. I to samo na drugą stronę. Teraz prawy policzek na macie. Unieś lewą nogę do góry i przenosisz ją na prawą stronę. Lewa dłoń idzie na odcinek lędźwiowy.
Ostatni wdech. I na wydechu powolutku wyjdźmy sobie z tej pozycji. I będzie coś bardzo podobnego, tylko tym razem zginasz łokcie pod kątem 90 stopni, lewy policzek na macie. Wdech, prawa stopa do tyłu, do góry i z wydechem przenosisz ją do tyłu. Prawą dłoń możesz położyć sobie na palcach i delikatnie odpychać się od maty, tak żeby pogłębić rozciąganie w lewej ręce. Będzie to dość intensywne, więc staraj się zrobić to z wyczuciem. Postaraj się, aby przede wszystkim łokieć lewy był na macie. Weź sobie tu ostatni wdech i na wydechu powolutku wyjdź z pozycji. Prawy łokieć połóż na macie i prawy policzek również połóż na macie. Lewa noga do góry, wdech. Z wydechem przenosisz ją na prawą stronę. Lewą dłoń połóż na palcach i delikatnie odpychasz się od maty. Ale dojdź tylko do momentu, w którym to rozciąganie jest dla Ciebie przyjemne. Weź sobie ostatni wdech i na wydechu wyjdź z pozycji. Następnie unieś ciało do góry i usiądź sobie na macie. Stopy i kolana na szerokość bioder, dłonie połóż sobie z tyłu, palce są skierowane do przodu lub jeżeli czujesz, że Twoje nadgarstki są dość delikatne, możesz położyć palce do tyłu. Unieś miednicę do góry, podwiń kość ogonową. Jeżeli już tutaj czujesz dość mocne rozciąganie ramion, to pozostań, a jeżeli chcesz troszeczkę intensywniej, to kierujesz kolana do przodu, do momentu, w którym poczujesz rozciąganie w ramionach. Staraj się cały czas unosić miednicę do góry. Oddychaj sobie tu spokojnie. Ręce są proste. Cały czas miednica do góry.
Jeszcze jeden wdech. Na wydechu odkładasz miednicę, ale połóż ją dość blisko stóp. Łokcie ściągasz, przybliżasz w kierunku siebie i mostek unosisz do góry. Jeżeli jest Ci za mało, możesz spróbować nieco łokcie zgiąć. Tutaj najważniejsze jest, żeby cały czas otwierać klatkę piersiową. Ok, ostatni wdech. I na wydechu powolutku wyjdź z pozycji. Następnie stopy troszeczkę szerzej. Prawą dłoń połóż sobie na odcinku lędźwiowym lub tak bardziej z prawej strony i łokieć prawy zahacz o prawe kolano. Jeżeli to już jest intensywnie, to zostajesz lub przyciągasz kolano do środka. Staraj się lewego ramienia nie wycofywać, tylko kierować je do przodu. Starasz się, żeby po prostu ramiona były mniej więcej w jednej linii. Ok, jeszcze jeden wdech. Na wydechu rozluźnij. I druga ręka tak samo. Lewym kolanem tutaj zahaczasz o lewe ramię i przyciągasz kolano do środka. Prawe ramię do przodu idzie. Staraj się też trzymać tutaj w miarę proste plecy. Ostatni wdech. Na wydechu rozluźniasz. Teraz robimy to samo, tylko obie ręce jednocześnie. Dłonie po bokach ciała, łokciami zahaczasz o kolana i przyciągasz kolana do siebie. Trzymasz chwilkę, jest to dość intensywne rozciąganie, więc zrób tylko tyle, ile jest to dla Ciebie komfortowe. Za jakiś czas możesz spróbować kolana jeszcze bardziej do siebie przybliżyć. Ostatnie 3 oddechy.
Ostatni wdech. I na wydechu powolutku rozluźnij. Usiądź sobie ponownie w siadzie skrzyżnym i z wdechem otwórz ramiona do boku. Na wydechu lewa ręka idzie na prawą stronę. Prawą dłonią chwyć za nadgarstek i przyciągnij rękę w kierunku ciała. Postaraj się, aby lewe ramię nie szło do przodu, tylko je wycofujesz. Ok, ostatni oddech. Następnie lewa ręka idzie do góry, zegnij ją w łokciu, a prawą dłonią chwytasz za łokieć i przeciągasz ramię do tyłu. Postaraj się tutaj nie wyginać odcinka lędźwiowego, możesz delikatnie podwinąć kość ogonową, tak żeby rozciąganie odbywało się tutaj w ramieniu. Następnie lewą dłoń połóż sobie na prawym tricepsie. Prawą rękę prostujesz i wyciągnij ją jak najbardziej na prawą stronę. Jeżeli jest Ci mało, możesz na wdechu nieco się wydłużyć i z wdechem pochylić się na prawą stronę. Dodasz sobie wówczas rozciągania boku ciała. Ostatni wdech i na wydechu wyjdź z pozycji i rozluźnij ręce. Weź sobie tutaj z wdechem ramiona do góry, z wydechem do tyłu i w dół. I to samo na drugą stronę. Z wdechem ramiona szeroko rozłożone, z wydechem prawa ręka idzie na lewą stronę i lewą dłonią chwytasz nadgarstek. Przyciągnij sobie rękę w stronę ciała, prawe ramię wycofaj. Ostatni wdech i z wydechem rozluźnij. Prawa dłoń idzie pomiędzy łopatki, lewa dłoń chwyta łokieć i przeciągnij ramię jak najbardziej do tyłu. I ponownie staraj się tu delikatnie podwinąć kość ogonową.
Ostatni wdech i wydech. Teraz prawa dłoń chwyta lewy triceps. Lewą rękę prostujesz i wyciągasz ją na lewą stronę. Zostań sobie w taki sposób, starasz się cały czas kręgosłup wydłużać. Jeżeli jest Ci za mało, możesz wziąć sobie tu wdech. Z wydechem delikatnie pochylić się na lewą stronę. I powolutku wyjdź z pozycji, rozluźnij ręce. I z wdechem ramiona do góry, z wydechem do tyłu i w dół. Zrób sobie jeszcze kilkukrotnie takie koła, aby rozluźnić sobie ramiona. I ostatni raz. I następnie z wdechem unieś obie ręce do góry. Z wydechem złączone dłonie do serca. Bardzo Tobie dziękuję. Namaste.